Cześć, dzień dobry. W tle mamy jakiś maraton w Warszawie, a ja dzisiaj opowiem Wam troszeczkę o tym, jak budować rentowną agencję reklamową. Ten film jest odpowiedzią na film Szymona Negacza. Tak nawiasem mówiąc, bardzo dobry film Szymona Negacza, ponieważ udało mu się w ciągu, nie wiem ile tą agencję prowadzi AdWise, ale zidentyfikował wiele problemów, które wynikają z prowadzenia agencji. I ja dzisiaj Wam opowiem, jak ja zbudowałem rentowną agencję. Przede wszystkim my oparliśmy trzon o to, że wspólnik miał background agencyjny, pracował tam dwa lata w dużej agencji, nabrał dużego doświadczenia e-commerce'owego, adsowego i analitycznego. Czyli cały ten wątek ustawiania reklam i Google Analytics, mierzenia tych wszystkich danych, oparliśmy o niego. Nawet jeżeli on sobie już nie daje rady, nie wyrabia się z czymś, to jest w stanie wyedukować zespół na tym etapie. Ja sobie wejdę tutaj, żeby było luźniej. Jest w stanie cał-, całą, całą tą opiekę adsową, analityczną zagospodarować i ja nie muszę się tym w ogóle zajmować. Więc miałem o tyle szczęście, że ten obszar zadbał wspólnik. Pozostałe sektory. Tam Szymon opowiadał, że temu dwanaście koła trzeba zapłacić, temu dwanaście koła, temu dwanaście koła. Jeżeli będziemy postępować w ten sposób, to rzeczywiście nigdy nie osiągniemy rentowności. Nawet jeżeli abonamenty nie będą dwa tysiące, tylko trzy, cztery, pięć, to i tak będzie bardzo ciężko o rentowność i dalej tych projektów będzie trzeba robić po prostu zwyczajną masówkę. E, więc musimy unikać seniorów. Ja bym w agencjach reklamowych unikał seniorów, postawił może na kilku takich kluczowych, którzy dźwigają cały zespół, e, dźwigają te projekty, ale opierał się jednak w dużym stopniu o osoby, które się uczą i się rozwijają. Na przykład u nas jest tak, że bardzo wiele osób albo gdzieś po znajomości do mnie trafia, albo z, z YouTube'a. Po prostu ludzie z YouTube'a chcą się ode mnie uczyć, chcą ze mną pracować i za dużo niższe stawki niż rynkowe jesteśmy w stanie te projekty dowozić, bo mm, dużo niższe stawki niż rynkowe jestem w stanie im płacić, bo sami do mnie przyszli po prostu z YouTube'a, z jakiejś edukacji, chcą się doszkolić, chcą zyskać jakieś skille nowe, e, więc jestem w stanie im płacić mniej na fakturach. Zawsze biorę ludzi, prawie zawsze, nie wszystkich, ale osiemdziesiąt procent zawsze się rozliczamy w B dwa B na fakturki.
Nie, nie staramy się jeszcze obniżać te koszty, nie zatrudniając tych ludzi na, na umowę o pracę, bo to by było również bardzo obniżało rentowność agencji. I uważam, że agencje to nie jest taki model, gdzie przez bardzo długi czas jesteśmy w stanie funkcjonować, nie zatrudniając ludzi na pełen etat, tylko rozliczać się projektowo, a do tego B dwa B jest świetne. Bo, <clears throat> bo bardzo rzadko potrzebujemy tej jednej konkretnej osoby do kilku różnych wielu projektów. Zazwyczaj trzeba dopasowywać różnych freelancerów, różne osoby do poszczególnych projektów, na których się będą najlepiej znali. I to nie jest tak, że jedna osoba dźwignie sobie ileś tam tematów i opłaca się bardziej zatrudnić na pełen etat. Ten pełen etat opłaci się już na dużo bardziej zaawansowanym etapie, nie na tym początkowym. Spokojnie te kilkaset koła da się trzaskać jeszcze, myślę, opierając się na kilku fajnych freelancerach i dobierając poszczególnego freelancera do projektu. To jest tak. Eee, I bardzo mocnym akcentem, który może Ci tutaj pomóc, to jest budowa marki osobistej, bo marka osobista podniesie Ci cenę usługi, wywinduje Ci cenę usługi, a jednocześnie obniży koszty pracowników, bo pracując z markami osobistymi, one zawsze płacą poniżej cen rynkowych. Zawsze jest tak, że e, pracując z kimś znanym z internetu, będziesz mógł się spodziewać niższego wynagrodzenia niż zapłaci ci agencja no-name'owa, która świadczy jakieś tam usługi, ale jest no-name'em w branży. Albo świadczy nawet bardzo dobre usługi, ale mało kto o niej słyszał i działa tylko, pozyskuje klientów cold callingiem, cold mailingiem, innymi kanałami i tamte ceny usług będą dużo niższe. Bo na przykład u nas są agencje, które świadczą podobne rzeczy pięć razy taniej niż my. Eee, nie wiem, jak tam jest z jakością, bo pewnie to jest taka masówka, my się staramy dostarczać wartość. Tam jest pewnie taka masówka natrzaskana, że tej wartości nie ma, ale jak ktoś się sugeruje tylko i wyłącznie ceną i porówna jeden do jednego, no to coś mu się nie zgadza, bo tam jest pięć razy taniej. Więc ten pricing możesz sobie budować nazwiskiem zdecydowanie, więc jak jesteś aktywny w social media, budujesz jakieś zasięgi internetowe, to to ci pomoże podnieść ceny i obniżyć koszty pracowników. Taka jest brutalna prawda, ale jak masz zbudowaną renomę, nazwisko, zawsze uda ci się zatrudnić ludzi taniej, bo oni lgną do ciebie. Przebierasz w C V. Do mnie często na jedno miejsce się zgłaszało po kilkanaście bardzo fajnych osób, gdzie ciężko mi było w ogóle wytypować tą jedną, jedyną, Bo dostawałem kilkanaście bardzo dobrych propozycji. Ja tam nie weryfikuję jakoś C V, ale e, <clears throat> zazwyczaj robimy kole wideo i mniej więcej sprawdzam, co te osoby potrafią. To na jedno miejsce pracy, o tutaj chyba nigdy nie byłem, zgłasza mi się po kilkanaście konkretnych osób. I kiedy jest ta konkurencja, rywalizacja pomiędzy tymi osobami, no to wiadomo, że jesteśmy w stanie tą stawkę obniżyć. Bo no to tak jak Szymon wspominał, tutaj cały czas windujemy pomiędzy rentownością a tymi kosztami, które są gigantyczne, jeżeli byśmy bazowali na seniorach. Więc moja strategia budowania agencji jest taka, że ja sobie wychowuję dobrych juniorów, szkolę ich, oni oczywiście na pewnym etapie sobie odejdą, jak już będą wymiataczami, bo pójdą sobie na freelance i zrobią sobie piętnaście dwadzieścia tysięcy na freelancie, robiąc kilka różnych projektów poza mną. Często mam też takich freelancerów, którzy robią swoje tematy. Bardzo mi się to podoba, bo oni wtedy uzyskujemy fajną rentowność, bo oni na boku sobie robią, nie wiem, dziesięć dwanaście tysięcy, a oprócz nie, mnie przychodzą do mnie i robią trzy cztery tysiące u mnie. I wtedy im to odpowiada, bo, no bo tutaj sobie trochę, tutaj sobie małą łyżeczką, tu małą łyżeczką, tu małą łyżeczką i ta kwota im się uskłada sensowna. Dlatego ja lubię takich freelancerów, którzy mają kilka źródeł dochodu, gdzie ja stanowię dla nich część, ale znowu wtedy mu-, mu-, muszę liczyć się z tym, że oni się aż tak nie zaangażują. E, więc zawsze tutaj jest ta równia pochyła. E, albo zaangażowanie, albo koszty. No ale jeżeli znajdziesz takich mega zaangażowanych ludzi, to oni pewnie będą zaangażowani albo przez jakiś czas, albo no, no do pewnego momentu często. Więc e, tak jak już tutaj podsumowując, ja sobie ludzi do teamu wychowuję. Często jest tak, że jak obejrzysz kilkaset moich odcinków, czy tam kilkadziesiąt, to ty już umiesz w marketing i jesteś w stanie przyjść do mnie na gotowe pracować. Ja nie muszę ci poświęcać czasu, bo ja często tym osobom nie poświęcam czasu indywidualnie, tylko słuchaj, chcesz dla mnie pracować, tu masz dostęp do mojej platformy szkoleniowej, obejrz wszystko od deski do deski i w-, i wróć. I te osoby wró-, wracają z konkretnymi kompetencjami, siadają do projektu, sprawdzają się albo się nie sprawdzają, jedziemy dalej, tak? Więc tak to robimy. Eee, tak to robimy, a eee, myślę, że duży ten background agencyjny i, i to, to, że wspólnik o-, opiera jest na tyle odpowiedzialny i ten cały sektor reklamowy robi, To to dużo mnie odciąża. Ja mogę się zająć marketingiem, genialnym marketingiem dla Was, mogę codziennie produkować treści. Mamy zadbane S E O, S E O robimy A I-em, YouTube'a robimy ręcznie, ale też shorty robimy A I-em, więc jesteśmy bardzo często się pojawiamy i ja mogę się skupić na genialnym marketingu. Dzięki temu dostarczam większą ilość leadów, które są obrabiane przez Martę. I tutaj znowu wchodzi rola Marty, mojej asystentki, która zajmuje się sprzedażą u nas. Mm. I ci freelancerzy muszą umieć wiele rzeczy. To nie jest tak, że zatrudniasz osobno grafika, osobno gościa od landing page, osobno kogoś tam, osobnego copywritera, bo znowu ci się namnoży kosztów. I jak tego uniknąć? Wyszkolić ludzi, którzy robią prawie że wszystko. Czyli u nas jest tak, że reklamy robi Piotr, analitykę robi Piotr, ale wszystko inne robi ten poszczególny freelancer, któremu dajemy cały projekt i całą odpowiedzialność. Żeby on się nie porozumiewał z innymi freelancerami, że hej, ty zrób to, ty zrób tamto, tylko cały projekt rzu-, rzucamy jednemu freelancerowi i on to dźwiga. Drugi projekt drugiemu freelancerowi na przykład, albo na jednego freelancera przypada trzy projekty, żeby on sobie też poradził czasowo i tak dalej. Więc ja, e, to nie jest tak w marketingu w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszej technologii, że jak ja mogłem się nauczyć wszystkich obszarów marketingu, oczywiście jestem osobą bardzo zaangażowaną i robiłem to od rana do nocy, ale jest dużo osób, które są w stanie się nauczyć i S E O, i adsów, i czegoś tam, i czegoś tam. To nie jest tak, że całe życie musisz robić tylko jedną konkretną część, że nauczyłeś się tworzyć landing page na landingach, to jest czasami jeden dzień nauki i ty na przykład do końca życia będziesz robić tylko landingi. To nie jest tak. Albo że nauczysz się tylko grafik w Canvie i będziesz robić tylko grafiki w Canvie. Jedna osoba może mieć skille różne, z różnych sektorów i zrobić grafikę w Canvie, i napisać perswazyjnego maila, i zrobić ładny landing w landingach. Chodzi o to, żeby dostarczyć tym ludziom najprostsze narzędzia, najprostszą technologię. Ja wszystkie narzędzia, których używamy w firmie, prawie wszystkie mamy w Lifetime'ie, Lifetime Deale, e, najprostsze poradniki. Jak wdrażamy, to mamy fajne procedury popisane z instrukcjami, z wideoporadnikami, że taka osoba jest w stanie sobie sama siąść do pliku docsowego i tam ma wszystko podlinkowane, że ma, najpierw masz zrobić to i tamto, link wideo, potem masz zrobić to i tamto, link wideo, potem jeszcze, jeszcze to i to i spisać maile, skrypt maili. I taka osoba, nawet jeżeli nie jest seniorem, ona sobie to udźwignie, bo wchodzi do świetnie przygotowanego procesu.
Dodatkowa sprawa w agencjach. Chcesz podnosić rentowność? Szukaj też tematów pozaobsługowych ludzi. Ja robię mocno konsulting jeden na jeden za większą kasę. To mi daje fajną kasę dodatkowo. Plus kursy online. To również jest bezobsługowy taki fajny biznes, który możesz sobie nakręcić przychody, nie poświęcając dużo na ludzi, na problemy z ludźmi, na wypłaty, na, na te wszystkie problemy, które wynikają z projektów pracy z ludźmi. Dobrze? Więc agencja agencją jako trzon, ale dywersyfikuj sobie. Rób jakiś konsulting, kursy online, gdzieś tam sobie, może jakieś kursy stacjonarne, żeby to wszystko gdzieś dawało duży przychód, a agencja stanowiła część. I wtedy to się fajnie, fajnie pospina. Nie wiem, jak jest w bardzo dużych agencjach, tych korporacyjnych agencjach. My obsługujemy około trzydziestu klientów w tej chwili, jak patrzyłem w Excel, więc to też pewnie nie jest nie wiadomo ile. Dla niektórych to jest dużo, dla niektórych to jest bardzo mało. Są agencje pewnie, co mają trzystu klientów. E, więc moje wskazówki są często skierowane do osób, które operują na podobnych skalach, nie? Na podobnej skali co my. Więc tak bym ci, tak bym ci to odpowiedział. A filmik Szymona mi się bardzo spodobał. Zidentyfikował bardzo dobrze te trudności agencji, dlaczego te agencje nie dowożą i dlaczego nie dowożą w ogóle wyników, dlaczego tak słabo pracują. I on mówi tam, że rozwiązał te problemy i ta agencja jest rentowna. Ja też sobie z tym poradziłem przez lata. Zawsze stawiałem na rentowność, zawsze stawiałem na wysoką marżę, bo wiem, że jeżeli zapłacę za dużo, to mi się nie zepnie. A nie o to chodzi w życiu, żeby pracować, wkładać czas, poświęcać lata na rozwijanie jakiejś firmy, żeby finalnie nie było z tego motywacji i gratyfikacji finansowej. Zawsze musi być to zaplecze finansowe, bo wtedy się chce robić coś dalej, coś więcej, coś szybciej, coś bardziej ambitnie. Ale myślę, że takim złotym środkiem i takimi wskazówkami, które mocno bym tutaj opiniował, no to ta dywersyfikacja tych przychodów na różne sektory, bo jako właściciel takiej agencji jesteś w stanie naprawdę dużo rzeczy pobocznych robić. Występować na jakichś prelekcjach. Ja występuję na Founders Mindzie. Możesz występować, jak już zbudujesz nazwisko, za kasę, że hej, zapłacimy ci za prelekcję, przyjedź i wystąp. Później możesz jakąś książkę napisać, która się z boku gdzieś tam sprzedaje pasywnie.
Możesz nagrać jakieś kursiki, które się pasywnie gdzieś tam sprzedają. Możesz występować w korporacjach jako szkoleniowiec. Możesz robić konsultingi za cenę wielokrotnie przekraczającą na przykład stawki lekarskie, prawnicze czy, czy podatkowe, tak jak ja to robię w tej chwili, gdzie twoja godzina może być warta na przykład kilka tysięcy złotych za konsulting. U mnie tak jeszcze nie jest, u mnie bardziej koło tysiąca, ale to i tak jest fajnie, bo jak sobie posiedzisz ze trzy godzinki dziennie, no to masz już dodatkowe, dodatkowego trójaka na wysokiej marży. Nie masz przy tym większych kosztów. Prąd, internet i to wszystko. Więc yy, szukaj, szukaj tego balansu, ale skupiaj się na optymalizacji firmy pod zyski, pod rentowność. Bo co z tego, że będziesz dowoził fenomenalne projekty, opierał się na seniorach, jak nie zostanie ci nic kasy, będziesz zażenowany, że prowadzisz przez lata firmę i nic z tego nie ma. A tak naprawdę, mm, tak naprawdę e, ja w agencji widzę, że klient może być zadowolony, nawet jeżeli projekt nie dowozi, a z drugiej strony drugi klient, który ma fenomenalne wyniki, może być niezadowolony, wkurzony, mówić: panowie, ale słabe wyniki robicie, rezygnuje ze współpracy, mimo że ma zarąbiste wyniki. Mieliśmy też klientów, którzy mieli fenomenalne wyniki i nic nam nie zgłaszali i nagle odchodzili do innej agencji albo robili coś innego, bo wiadomo, że w naszym życiu zawodowym wiele się zmienia. Raz robimy to, raz tamto, raz z tymi ludźmi, raz z innymi ludźmi. Więc wyniki też nie uzależniają od tego, jaki mamy M R R i L T V. To mnie zaskakuje w prowadzeniu agencji, że nie, nie zawsze chodzi o ten wynik. Ja bazując na tych juniorach, których szkolę, większość klientów jest zadowolonych. Tam około osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent, przypuśćmy, jest zadowolonych z wyników i jest z nami długo, a dwadzieścia procent powie, że nie jest zadowolona i nie polecam tej firmy. Nie wolno się psychicznie obciążać, że ktoś jest niezadowolony. Nic złego się nie dzieje, że ktoś jest niezadowolony. Po prostu takie jest życie biznesu usługowego. Idziesz do fryzjera, to też ci może zepsuć fryzurę. Idziesz gdzieś tam do kosmetyczki, też ci może zepsuć robotę. I budując agencję reklamową też możesz nie dowieść projektu i to jest normalna sprawa. Dlatego nie biczuj się, nie biczuj się psychicznie pod tym kątem, po prostu sobie działaj. Ja polecam działanie na juniorach i budowaniu marki osobistej, bo to się u mnie przez lata sprawdziło. To mi dało, o, zobaczę sobie godziny, a już po mszy świętej chciałem do kościoła skoczyć.
To mi dało najlepsze wyniki historycznie przez ostatni czas. Budowa nazwiska, siła nazwiska, występowanie na różnych tam prelekcjach, e, udział jako autor książki, współautor w gazetach, YouTube, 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 budowanie własnych mediów, własnych kanałów, partnerstw. Dzięki temu ja buduję dodatkową marżowość. Teraz na przykład partnerów kanału nowych podpisałem na sześć miesięcy. To znowu kolejna dycha do agencji skapie. Pasywnie. Bezobsługowo. Bo tak naprawdę nie kosztuje mnie to obsługa, bo i tak bym nagrywał te odcinki dla Was. A tak to przy okazji dycha skapnie na partnerach, na artykułach na blogu, które już są zamieszczone, jakieś banery. I tak bym to robił. Więc to jest taki dodatkowy, dodatkowy, więc szukaj w agencji dodatkowych tematów. A jeżeli chcesz, abym osobiście zajął się Twoim marketingiem, zadzwoń do mnie na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy lub kliknij w link poniżej darmowa rozmowa kropka p l i umów się na bezpłatną konsultację. Sprawdzę, czy będę w stanie Ci pomóc.